Siemanko wszystkim, ja jestem Kador,
Ja jestem Nice.
a to jest kolejny odcinek z polskiego gospodarstwa.
I tak jest. I dzisiaj zajmiemy się zgrabianiem i belowaniem trawy. Owies dzisiaj w spokoju zostawimy.
Tak, dzisiaj już ten owiec to zostaw w spokoju. Jak ktoś nie wie, co tutaj się wydarzyło, to niech sobie <laughs> obejrzy poprzedni odcinek. Już dzisiaj <laughs> zostawmy ten temat, bo była beka.
Warto było, warto obejrzeć, warto obejrzeć.
Jak coś, to tego tutaj nie ma, nie patrzcie na to. Więc tak, Nice dzisiaj będzie zgrabiać, podczas kiedy ja będę belować. Czyli w sumie ostatnio, jak na tym polu pracowaliśmy, to ja zgrabiałem, a chyba ty tam belowałeś, to dzisiaj się zamienimy. Więc poczekam, poczekam aż ty, ta, aż ty tutaj przejedziesz raz w jedną stronę, raz w drugą i w międzyczasie pokażę wam sprzęt, z którego dzisiaj będę korzystać.
Dobra.
Mimo iż to jest akurat tak jakby ta sama prasa, z którą mogliście widzieć, jak wcześniej tutaj belowaliśmy, czy siano, czy słomę, ale i link oczywiście w opisie, ale jedna rzecz, której chyba wtedy nie pokazałem, ale nie pamiętam, czyli bardzo podoba mi się ta modyfikacja z, z uwagi na to, że mamy tutaj dostępne jej różne konfiguracje, w sensie tutaj są różne wersje w zależności od rocznika, kiedy ta prasa się ukazała i to jest spoko. Tu jest taka podstawowa wersja, ale jest też kilka innych. Zmienia się oczywiście malowanie oraz sam wygląd, więc według mnie to jest chyba jedna taka z lepszych ogólnie modyfikacji, jeżeli chodzi o prasy i też ona jest w sumie mniejsza niż te, standard, te standardowe prasy, co mamy w farmingu. Dlatego w sumie ostatnio było tyle tych bel słomy, yy, siana. A słomy, słomy w sumie też.
No sporo ostatnio było. Z tego co pamiętam, naprawdę dużo wtedy nam wyszło.
No, ostatnio jak tu robiliśmy, to trochę się umordowaliśmy, jak była cała ta łąka skoszona.
Trochę tak.
Trochę było roboty, zwłaszcza potem też ze zbieraniem. Ale w sumie ze wszystkich tutaj rzeczy do tej pory, które robiliśmy na tym polskim gospodarstwie, to jeżeli mamy wybrać jedną albo dwie rzeczy, przy których najbardziej się wymęczyliśmy, to chyba wybierzemy taką samą, zgaduję, co nie?
Czy mówisz o, o czym konkretnie?
O zbieraniu ziemniaków.
No do, dobrze, już myślałem, że coś innego wybrałeś i chciałem ci <laughs> przypomnieć, ale tak.
<laughs> Buraki też w sumie, no.
Nigdy więcej tego już nie robimy.
Było trochę z tym męczenia, kurczę.
Trochę to mało powiedziane.
Ale jakoś to zrobiliśmy. Dobra, teraz ja tutaj ruszam i zaczynamy belowanie.
Jakoś poszło. Ruszaj, ruszaj.
No tylko kurczę, będę musiał pamiętać, mimo tak długiego stażu, jak ja mam w tej grze, to czasami jest tak, że się, jak się zagada, mimo iż słychać, że ta prasa tutaj pipczy, to i tak <laughs> idzie zapomnieć, że trzeba się zatrzymać.
No to to jest trochę takie uciążliwe momentami.
Ej, kurde, to jest inna tekstura zupełnie beli trawy. Spoko wygląda. Nie tak samo jak w oryginalnych prasach.
No i trochę tego będzie. I dzisiaj nie będziemy tych bel zbierać, bo w planach będzie jeszcze jeden odcinek na tej łące, kiedy będzie owijanie bel trawy, czyli tego akurat jeszcze tutaj nie robiliśmy. W sensie zobaczymy, jak my się podzielimy jeszcze zadaniami, być może ja to będę robić, ty będziesz robić co innego, zależy jakie tam modyfikacje ściągnę.
No to pomyślimy już następnym razem.
Więc, o, no i właśnie to jest to, to jest to. Ja czasami, żeby dobrze ciebie słyszeć, to sobie grę przyciszam mocno, wy słyszycie grę na nagraniu, ale ja ledwo ją słyszę i nawet nie słyszałem pipczenia.
No to musisz być uważny, a nie.
Czy ktoś mi zaraz zwróci uwagę, jakie pipczenie, sygnał po prostu, <laughs> ja tak mówię trochę infantylnie. Ej.
No ale teraz słownictwo żeś dobrał infantylnie, no wiesz, zabłysnąłeś jednak.
No kurczę, to żeby to był jeden raz, jak ja zabłysnąłem. <laughs> Ale ta prasa ogólnie ma jakiś...
No może jed- pierwszy raz pozytywnie, o.
Ale ta prasa trochę jak ty ma opóźniony zapłon, w sensie jakoś tak dziwnie trzeba długo odczekać, aż ta bela zostanie wyrzucona. W sensie dłużej niż w innych. O i znowu zapomniałem, no dobra, masakra, od, od, od teraz cały czas się patrzę.
Kto tu ma opóźniony zapłon?
<laughs> Dobra, to będzie trzecia bela, elegancko. Kliknąłem chyba cztery sekundy temu, żeby tę belę wyrzucić i ona dopiero się wyrzuciła. A mam wrażenie, że... Albo ściągnąłem aktualizację tej prasy, a mam wrażenie, że wcześniej tak nie było. Chyba że tak jest w tej konkretnej wersji. Ja mam wersję z rocznika... Kurde, czekajcie, nie pamiętam. Ja mam chyba wersję dwa tysiące trzynaście piętnaście. No to co, może przejdziemy do jakiegoś tematu, jak to mamy w zwyczaju.
Nie ma problemu, nie ma problemu. Jak najbardziej.
Znalazłem pod poprzednim odcinkiem w komentarzach jeden temat taki, ale jeden, co prawda, ale taki bardzo ciekawy i rozbudowany, że w sumie my tu możemy o tym trochę długo pogadać. Ej, weź, weź trochę jeszcze wężej to zgrabiaj, tak ciut, ciut.
Dobra, postaram się.
O kurde, wyszedłem niechcący. No to w międzyczasie, jak tabela się tutaj wyrzuca, to ja ten temacik znajdę. I jest on od widza The Szymon Cox. Do, jak- do jakiego kraju na wakacje chcielibyście pojechać i dlaczego? Oczywiście tutaj w tym pytaniu pomińmy, że w ogóle jest taka...
I Bela ci ucieka.
Sy- o, skubana. <laughs> Dobra. Niech tam się toczy. Później ją, później ją tam tutaj dotargam z powrotem na pole. Więc odpowiadajmy na to pytanie, zakładając, że... Znaczy, wydaje mi się, że może lepiej odpowiedzmy...
<laughs> Kategoriami może.
Nie, chodziło mi o to, że odpowiadajmy na to pytanie, zakładając, że na świecie nie ma takiej sytuacji, jaka jest obecnie.
Aha, no dobra, jasne, jasne. No, myśl...
Bo wiesz, żeby, żeby się nie ograniczać w żaden sposób, bo wiesz, nie wiadomo, jakby teoretycznie było.
no tak, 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 tak.
Dlatego załóżmy, że nie ma takiej sytuacji, jaka jest, tylko jest tak, jak było, nie wiem, trzy lata temu i w ten sposób odpowiadajmy. A ty coś o kategoriach wspomniałeś.
Dobra. Tak, no żebyśmy no może powiedzieli, że o, kraj, o krajach z Europy i może spoza Europy. Tak urozmaicili te, ten temat.
Co ty na to?
O, no git, jak najbardziej. I oczywiście wy w komentarzach możecie pisać do jakich...
Dobra.
Kurde, no muszę grę chyba zgłośnić, bo <laughs> cały czas zapominam się zatrzymać.
A już miałeś się tak bardzo skupić.
Wy...
Przecież, co się stało?
Wiem, czekaj, czekaj, wie, wiem co zrobię, wiem co zrobię. Sobie trochę po prostu tempomat ustawię inaczej. Więc o czym mówiłem? Właśnie w komentarzach, zanim my się wypowiemy, to piszcie wasze propozycje, gdzie byście tam chcieli pojechać i zobaczymy, czy się pokryją z naszymi. No to dawaj, zaczynaj.
To zaczynamy od Europy.
Europejskie najpierw w sumie.
No to ja na pewno bardzo bym chciał y, zobaczyć Islandię. Ciekawi mnie ten kraj. Jest, mimo że to nie jest jakiś y, pierwszy wybór turystyczny, tak mam wrażenie, bo to nie jest wcale za ciepło, nie można gdzieś tam nad morze się poopalać i tak dalej. No ale krajobrazy, jakie tam są, te wszystkie gejzery i tak dalej, no to musi być, musi robić wrażenie. I mam nadzieję, że kiedyś uda mi się to zobaczyć na żywo.
No to potwierdzam, że Islandia to tak, ale mam wrażenie, że w ostatnich latach Is- Islandia jako cel turystyczny, kurde, słomę niechcący zebrałem ten, niechcący zebrałem ten owiec, dobra.
No.
Mam wrażenie, że właśnie Islandia w tych ostatnich latach jako taki cel turystyczny to zyskała dosyć mocno na popularności.
No myślę, że tak, że ludzie już trochę też zmienili kierunek główny swoich podróży, że też na własną rękę częściej podróżują i się tam wybierają, choć nie jest wcale tam dość tanio, z tego co tam się orientuję. No ale myślę, że warto.
Dobra, to teraz, teraz ja zaraz powiem, tylko mi się zrobiła słoma, bo niechcący zebrałem, kurde, <laughs> ten owiec i niech już będzie jedna.
Jakiś strasznie nieuważny dzisiaj jesteś.
Niech będzie jedna bela słomy. Tak, wiesz jak tam było wąsko? Znaczy, no ciężko było nie zebrać, ogólnie podbierak za późno opuściłem.
Ej, w ogóle gdzie tabela <laughs> poleciała, nie? To jest hit. Aż tam se podjadę. A że aż tutaj.
No ale patrz, ostatnio jak było, to tak się nie staczały.
Patrz, tu jest.
No widzę, widzę.
Śmiesznie.
Powiem ci, w przeszłości w farmingach z tymi belami bywało gorzej. To tutaj to jest jeszcze blisko, gdzie się potrafiło czasami bele znaleźć w rowie, schowaną w krzakach, gdzie jej prawie nie widać. To tutaj jeszcze jest, to jest jeszcze fajnie, bo przynajmniej widać te bele. Bywało znacznie gorzej, zwłaszcza że jeszcze teraz to te bele się w miarę pola trzymają, a im starszy, im więcej farmingów do tyłu, tym mniej te bele się trzymały i prasowałeś od razu leciały. Więc tutaj też jeszcze bym tak nie narzekał. To teraz, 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 teraz moja kolej na państwo europejskie.
No dobra, dobra.
I tutaj
No.
aż tak się nie wychylę jak ty z Islandią, tylko raczej taki powiem bardzo popularny cel turystyczny od dawna, czyli Włochy po prostu, kurczę. Taki Rzym, Wenecja.
W sumie jakie tam jeszcze miasto?
No i co, nie wiesz jakie więcej.
No tak, wiesz, najbardziej Rzym, Wenecja, bo wiesz, to takie są najbardziej popularne miasta, jakieś tam Florencja czy Milan, to wiesz.
Ja byłem w tym. No... Byłem właśnie w Mediolanie. Akurat. To całkiem w porządku, ale też nie widziałem na pewno wszystkiego. Trochę za szeroko tu pojechałem, bo mnie zagadałeś, wiesz? <laughs> No a co, co tak konkretnego w tych Włoszech? Właśnie Rzym, jakieś Koloseum i tak dalej?
No wiesz, takie mm, rzeczy, które się tyle czasu widziało w jakichś, czy to filmach, czy grach, no właśnie Koloseum, podręcznikach, jakieś takie rzeczy jeszcze ze, z czasów starożytnych, Panteon i tak dalej, więc to po prostu chciałbym zobaczyć tak na własne oczy.
W podręcznikach nawet. No to do, do, zrealiz- do zrealizowania na pewno.
No i w sumie tyle, nie wiem co tu więcej. Tak, to jest akurat w porównaniu do być może państw, na pewno byłoby to tańsze niż jak później będziemy gadać o państwach zagrani, tych po, spoza Europy w sensie, no to, więc te, to, te Włochy czy Islandia to raczej są bardziej przystępne.
No to tak, to tak. To teraz trzeba czekać tylko, aż się unormuje sytuacja światowa i... No.
No to też nie sprzyja to za bardzo podróżowaniu, ale zobaczymy jak to będzie. To dawaj swoją kolejną.
No dobra. Z Europy, tak?
Mhm.
Dobra, z Europy to jeszcze chciałbym na pewno do Chorwacji pojechać. Podoba mi, znaczy podoba mi się, nie wiem, czy mi się podoba na tyle, co... Co ty mi tu piszesz, elo?
<laughs> Bo niechcący odpaliłem czat, to już coś napisałem, nie?
<laughs> No i mówię, co jest?
<laughs> Dobra.
Ktoś nam na serwer wszedł, czy co?
<laughs> Kurwa, ale by była beka, nie?
Aż podniosłem ten, zgrabiarkę.
Ale jest ograniczenie, jest ograniczenie osób i jest hasło, ale jakby ktoś wbił, to miałbym bekę ogólnie, <laughs> bo bym miał, no, zdziwko by było.
No.
Yy, Chorwacja, mówiłeś.
No to wracając, tak, do Chorwacji. Podobają mi się tam widoki, wszystkie, które udało mi się gdzieś tam zobaczyć w internecie, czy tam na jakichś zdjęciach. Więc to jest taki cel chyba najbliższy do zrealizowania z tych, co teraz wymienię dzisiaj. No podoba mi się po prostu tam kraj.
No,
Cieplutko, fajne morze, czysta woda.
też taki popularny wśród Polaków cel, Chorwacja właśnie.
Tak. To prawda, prawda. I więcej nic nie powiem na temat Chorwacji, bo nie wiem. <laughs>
Dobra, to ja przechodzę do kolejnej... Chciałem powiedzieć kolejnego państwa, ale to nie do końca jest państwo. Znaczy, to nie jest państwo. Ja chciałem po prostu powiedzieć, że Skandynawia. A który już kraj z tej Skandynawii, to nie mógłbym, nie mógłbym się zdecydować, czy...
O Jezu. Podniosłem na szczęście zgrabiarkę, jak tu wjechałem.
Nie mógłbym się zdecydować, już by była kolejna wpadka.
<laughs> Bo już...
Nie no, nic by się tam nie stało w sumie. Jakbyś tam opuścił, więc no nie, mógł, nie mogę się zdecydować, czy miałaby to być, nie wiem, taka Norwegia, czy Szwecja, czy jakaś tam Finlandia, no kurczę, po prostu Skandynawia.
No.
I w sumie który kraj by to nie był, to i tak by mi się pewnie podobało. No tylko
Pewnie naj, najbliższa ci pewnie jest Finlandia, nie?
No, <laughs> aha, dobra, nie zaczęłem. <laughs> Zacząłem po dwóch sekundach. <laughs> Ja już tam myślę, że, że promem jakby, że bliżej, nie? <laughs> A dwie sekundy.
To chyba Szwecja wtedy jak bliżej.
No tak, właśnie, dlatego mi coś nie pasowało. Dobra, czaję, czaję.
No nie, ale tak abstrahując już, to no, też nie jest wcale tanio w Skandynawii, no bo oni inaczej zarabiają, nie?
O. No właśnie to tak... Y...
Też,
Chciałem powiedzieć, że tutaj jest taki sam case jak z tą Islandią, że no tam podobno jak jechać, to można się nieźle wykosztować, nawet na jakieś takie podstawowe...
no można powiedzieć. Bil- bilety, bilety wcale nie są drogie, ale tam życie to jest kosztowne.
No, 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 podobno takie jakieś, czy to podstawowe produkty, czy wynajem tam czegoś.
No ale to uwarunkowane jest tym, że oni ina- zupełnie inaczej zarabiają niż tutaj przeciętny Europejczyk, nie?
No, to, no tak, to, to wiadomo, wiadomo. To, to, to też dlatego. Ale zawsze można by coś tam z Polski przytargać i jakoś tam pociągnąć kilka dni na tym, <laughs> co by tam można było przewieźć. I na tym zaoszczędzić.
No, też prawda.
Ale krajobrazy być może by to wynagrodziły. Kraj Wikingów, naszego, jednego z naszych ulubionych seriali.
Oj, na, na pewno, na pewno. To prawda. No, na pewno, na pewno fajnie, fajnie mogłoby tam być.
No i to chyba wszystko.
Co, jakiś jeszcze jeden europejski, czy już lecimy poza Europę?
Ja mam jeszcze jeden, ale to myślałem, teraz twoja kolej w sensie, chyba że już nie masz europejskich.
No tak, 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 nie, mam, ale też nie jest dość oczywisty. Kiedyś sobie tak pomyślałem, że chętnie bym zobaczył ten kraj. Jestem przekonany, że nie zgadniesz, o jaki mi chodzi. Możesz strzelić.
O dobra, czekaj, czekaj, ja lubię takie rzeczy. Kraj. <laughs> Zaraz zagramy w czółko. Ja, jak, jakbym miał ten kraj na czole i bym musiał zgadnąć, jakim jestem krajem Europy. Mogę mieć trzy pytania? Chociaż dawaj, pobawimy się.
Ale ja nie wiem, czy będę umiał odpowiedzieć na nie.
<laughs> Ja wiesz, na razie nie mam żadnej, żadnego tropu nie mam.
To jest...
Powiedziałeś, że to nie jest oczywiste. Czy to jest kraj? Mam trzy pytania, okej, jak zgadnę, to zgadnę.
No dawaj, trzy, trzy typy, rzucaj.
Czy jestem ba- bardzo małym państwem?
To znaczy, to znaczy bardzo małe.
Czy mam powierzchnię mniejszą niż jedno...
Wydaje mi się, że mniejsze od Polski, ale nie jestem pewny.
Nie, czy mam powierzchnię mniejszą niż województwo warmińsko-mazurskie?
Nie, wydaje mi się, że większy.
Większy, dobra, to dużo <laughs> mówi. Czy jestem... Czy leżę nad Morzem Śródziemnym?
Chyba nie. <laughs> Teraz mi będę wyjdę na głupka, bo nie, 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 nie do końca kojarzę.
<laughs> Dobrze.
Ale w sumie myślę, że jakbym ci odpowiedział, też byś nie wiedział.
Czy jestem... Czy jestem państwem bałkańskim?
<laughs> Nie no, nie zgadniesz. Nie. <laughs> No i co?
Na pewno? Jesteś pewien? <laughs> Bo już miałem trop.
No tak mi się... Nigdy nie kojarzyłem tego państwa z Bałkanami. Myślę, że to raczej...
Dobra, to, to mam dwa typy. Nie, w tym jednym już byłeś, to nieważne, to typ znika. Dobra, to mam jeden typ.
I w sumie to chyba nie, nie, to nie jest państwo bałkańskie, żebym ja tu zaraz nie wyszedł. Ale ja nie ogarniam Bałkanów, jeżeli chodzi o Europę, to... <laughs> Dobra, strzelam, Węgry.
Nie.
Kurde.
Pudło.
Dobra, to jestem ciekaw.
Gruzja.
No nie, to jest Europa?
No to jest Europa pod tym względem, że grają na mistrzostwa w eliminacjach.
No nie, to sorry.
Ja tak to zaliczam po prostu.
Nie, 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 to trzeba było tak to...
<laughs>
No kuźwa, jeszcze trzeba było bardziej rozciągnąć te kategorie, nie?
No to wiesz, tak jak Rosja gra.
A to mnie nie obchodzi, kto gra, mnie obchodzi, kto jest na mapie Europy. A że tam gra jakaś Gruzja czy jakaś Turcja, to wiesz, co mnie to obchodzi?
No a Rosja jest tu i tu.
<laughs> Ja Europą tylko myślałem.
Wizy chyba nie musisz mieć. Z tego, co mi się wydaje. Ale mogę głupoty teraz gadać, bo nie pamiętam. A no ale powiem ci, że nie jest to dość popularny...
No to nie zaliczam tego, bo to nie jest państwo europejskie.
No dobra, dobra, to nic się nie zaliczaj.
<laughs> Ale nawet, znaczy przyznaję, że jakbyś powiedział, że niekoniecznie europejskie, to i tak bym nie zgadł, ale no to nie jest europejskie.
Ale chciałbym tam... No, bo kiedyś widziałem bardzo fajne krajobrazy. Ogólnie lubią Polaków w Gruzji, więc yy, <laughs> to też może być jakiś czynnik. No i ładne, ładne tam widoki mają. Takie, z tego co pamiętam, jest tam taka jakby, są takie góry, w których są takie wnęki, bo tam to były schrony jakieś kiedyś czy coś, że tam ludzie mogli się ewakuować. Bardzo fajnie to wygląda. Chętnie bym to też zobaczył i podobno jedzenie jest dobre.
Ja to... Ja to o Gruzji powiem ci, że nie wiem prawie nic. Oprócz tego, że stamtąd pochodził Grigori Saakaszwili, czyli członek <laughs> czterech pancernych.
<laughs> Ale czy przypadkiem yy, Stalin nie był też Gruzinem ogólnie?
<laughs> Nie więcej nie wiem. A no to dobra, to kolejny fakt o Gruzji.
Też tak mi się wydaje.
Była tam wojna kiedyś. Nie, naprawdę nie wiem za bardzo o tym kraju.
No, też za dużo nie wiem, ale po prostu tyle co wiem to...
I wydaje mi się, że nie leży nad Morzem Śródziemskim, na pewno.
<laughs> No, no mi też.
<laughs>
Ale chciałem cię zmylić trochę. Mm, no, zobaczyłbym chętnie. Ciekawy jestem. Nie jest to jakiś też chyba za bardzo bogaty kraj, więc trochę taki kontrast od tej Chorwacji na przykład, nie?
No i niepopularny kraj, jeżeli chodzi o turystykę.
No, to prawda.
Więc no to słuchajcie, na co, czeka, na co czekasz? Zachęćcie Najsa, niech robi tam vlog podróżniczy i jedziesz.
No, a mi, mnie bardziej ogólnie interesują państwa, które mają ładne krajobrazy, nie? Jakoś nie ciągnie mnie, żeby zobaczyć, nie wiem, wieżę Eiffla, tylko właśnie jakieś fajne widoczki.
A mnie tak pół na pół. No bo Skandynawia, no to tam nie ma jakichś, wiesz, Eiffla, jak już tak <laughs> wspomniałeś, tylko są po prostu widoczki, a już w takich, w takich Włoszech, no to jest sporo takich obiektów architektonicznych.
Tak, tak. No ale też są, też są fajne widoki, nie? W górach czy coś, no ale mówię, wiadomo o co chodzi.
No to to też w sumie.
Dobra, dawaj, ty ostatnią propozycję.
A, ja jeszcze ostatni Europa.
Ja też chcę zgadnąć, no.
A ta, tak, bawimy się?
Yy...
Dobra, no to też masz trzy pytania.
Ale nie wiem, czy nie mówiłeś mi o tym może kiedyś. Hmm, czy jest to popularny kierunek turystyczny?
Tak.
Czy jest tam względnie ciepło cały rok? W sensie, że cieplej niż w Polsce, tak nie?
Tak. Nie, a cieplej niż w Polsce?
No tak na przykład jak u nas jest zima, no to u nich jest, nie ma tyle śniegu, jest cieplej po prostu.
To nie.
To nie?
Nie.
Kurde, myślałem, że Hiszpania. Hm.
No jeszcze miałeś jedno pytanie. <laughs> Ale już...
No nie, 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 czekaj, czekaj, czekaj.
Jeszcze jeden strzał masz.
Czy ten kraj jest yy, na południe?
Ale to nie Hiszpania.
A, na pewno na południe. Ty. Popularny kierunek? Nie wiem. Dobra, muszę coś wymyślić. Czy jest większy od Polski? Ten kraj?
Coś mnie teraz zagiął. Wydaje mi się, że powiedzmy, że mniej więcej taki sam. Bo mi się wydaje, że jest al-, albo ciut mniejszy, albo ciut większy. Nie pamiętam naprawdę, ale wydaje mi się, że jest taki sam. Mniej więcej.
Kurde, to nie wiem. Jak to turystyczny kierunek, to nie Hiszpania. Portugalia jest chyba mniejsza od Polski, chociaż nie, on jest strasznie roz, rozciągliwa jest.
No, dużo mniejsza.
Francja?
Nope. U K.
No to nie wiem. A, no chyba, że tak. Zapomniałem, że oni już nie są, są w Unii, nie są już w Unii Europejskiej, wiesz.
A nie było mówione, że Unia Europejska.
<laughs> No wiem, śmieję się.
<laughs> Jeszcze tak, takie kryterium zaraz dorzućmy.
Śmieję się, śmieję się.
Nie, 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 nie. Po prostu, no, U K i tam wiesz, znaczy Hiszpania to w sumie też bym mógł, ale jakoś tak bardziej, kurde, zobaczyć ten Londyn
Ja do, jak do U K, to do Manchesteru na stadion.
i tam wszystko, co tam jest. Czy jakieś yy, Szkoc... A, no to nie, mnie to nie interesuje za bardzo. Albo jakaś tam Szkocja czy coś. O. Takie jakieś tam wioski brytyjskie, brytyjskie puby.
Byłem w Irlandii, ale nie północnej. O, mogłoby być ciekawie.
<laughs> Też tam fajny jest klimacik pewnie. No, więc <clears throat> to tyle. Również nie zgadłeś. E, to lecimy teraz z... Bo już mało to zostało roboty. Lecimy teraz z pytaniami...
No właśnie, trzeba przyspieszyć.
Z pytaniami lecimy... Nie pytaniami, z krajami poza Europą. Poza Europą.
No to ty, ty zacznij teraz.
No teraz ja zacznę i taki tutaj oczywiście z grubej rury, po prostu U S A.
Będzie... No, tak myślałem.
No, a i tutaj, no wiadomo, Ameryka jest długa i szeroka, <laughs> więc zwiedzenie czegokolwiek, jakiejś większej liczby tych, powiedzmy, miast to bardzo dużo czasu by zajęło, ale mi się wydaje, że po prostu Nowy Jork to byłby pierwszym celem. No i to jest problem.
Do kasyna byś poszedł trochę kasy przegrać.
Nie, <laughs> nie, nie, raczej nie. I właśnie to, to jest problem z Ameryką, że kurde, jak chcesz na drugi koniec pojechać, też takie fajne rzeczy zobaczyć, jak, jak jakiś wielki kanion czy Los Angeles, no to musisz tyle kilometrów, że masakra.
No, to tam <laughs> samolotem chyba z jednego miasta do drugiego lepiej.
No, byłoby najszybciej, dlatego już nie będę bardziej tego tematu tu rozwlekać, po prostu U S A, bo jest za dużo w sumie tam teoretycznie rzeczy do zwiedzenia.
No to taki dość standardowa odpowiedź.
Next. No, standardowa, ale
Wydaje mi się, że wiele osób chciałoby do Stanów polecieć, a mnie jakoś tam nie ciągnie specjalnie. Ale ja bym na, z pewnością chciał do Tajlandii polecieć, bo tam, no bilety są drogie do Tajlandii, ale życie w Tajlandii jest bardzo tanie stosunkowo jak do naszych, przeliczając na złotówki, więc można by było sporo zwiedzić, sporo jedzenia dobrego spróbować i tak dalej. Na widoki to chyba każdy raz przynajmniej widział, jak, jak tam jest.
no ja to ogólnie słyszałem właśnie takie bardzo popula- bardzo pozytywne opinie o Tajlandii.
No i podobno mi- ludzie są bardzo mili.
Znaczy też i też oglądałem film Kac Vegas, więc zależy, która rzeczywistość, <laughs> która rzeczywistość jest yy, <laughs> prawdziwa.
<laughs> Aha, no tak.
Ale nie, no, no też chyba taki bardzo właśnie popularny kierunek.
No ostatnio coraz bardziej, no bo jeszcze tam te dziesięć lat temu, no to Tajlandia nie żyła z turystyki tak typowo, a teraz już całkiem co innego podobno. No.
To teraz, yy, teraz ja.
A ty? Co tam dalej?
I... A dawaj, znowu zabawiłem się w zgadywanie, ja lubię takie rzeczy. Masz trzy pytania. <laughs> Dawaj teraz z całego świata.
Dobra.
Ale jak trafisz, to będzie hit.
Czy to kraj... kraj azjatycki?
Tak.
O kurde. Eee, czy z tego kraju pochodzi wiele elektroniki? <laughs>
Tak.
Japonia?
Tak, kuźwa, skąd wiedziałeś?
No nie wiem, bo tak mi się najpopularniejsze państwa takie, wiesz, azjatyckie, to Chiny, Japonia.
<laughs> No, Tajlandia.
No właśnie. No raczej nie chciałeś do Korei Północnej <laughs> jechać.
Więc było sporo do wyboru. No nie, ra- raczej nie.
<laughs> Czy byś się nie... Może byś wjechał, ale byś nie wyjechał.
No mógłby być problem ogólnie, dlatego nie, ale no, no po prostu Japonia. Tak jako kraj jest taki ciekawy, ciekawy kraj według mnie.
No, na pewno.
Tokio i tak dalej, zwłaszcza, że tam bardzo nocą, jak wygląda miasto i tak dalej, to i tam też jest sporo takich krajobrazów, jakieś góry, więc na pewno ze wszystkich azjatyckich chyba najpierw bym Japonię odwiedził. A może później Tajlandię.
No wiesz, jest jeszcze trochę. Może jakąś Mongolię, <laughs> czy coś.
Nie, <laughs> chyba nie.
Nie, no ciekawy, ciekawy kierunek. W ogóle w Azji jest wiele państw ciekawych do zwiedzenia.
Dobra.
Albo nam, może tak ciągnie tam ludzi, no bo to jest zupełnie inna kultura, nie?
Mi się wydaje, że właśnie wszędzie jest wiele państw do zwiedzenia, zależy kto czego bardziej, co kto bardziej by chciał zobaczyć, kogo bardziej jaka kultura pociąga, czy jakaś, czy jakaś azjatycka, czy jakaś taka latynoska, może Afryka, czy coś.
No tak, co, co preferuję. A kuchnię azjatycką lubię, więc pewnie bym się tam odnalazł.
<laughs> O, w Japonii na jakiś ramen, no, czy na jakieś inne takie specjały.
<laughs> Na ramen byśmy poszli, <laughs> no. No. Dobra, ja jeszcze mam jeden taki kraj spoza Europy.
Nie wiem, czy taki popularny, ale bym do Brazylii chyba chciał polecieć. Taka kolebka piłki nożnej tam jest po prostu. Podobno tam na każdym rogu jest jakieś boisko, takie nawet, wiesz, betonowe do grania. Podobno cała Brazylia żyje sportem. I to pewnie by było ciekawe doświadczenie. Oczywiście Copacabana i tego, i tego typu sprawy.
<laughs> No.
Też pewnie by przyciągnęły. No, więc to jest mój...
No tam też by było do zwiedzania jakiś, wiesz, jakaś dżungla.
Y, tak, y, Jezus z Rio.
<laughs> O.
No.
Albo te, jak one. Yy... Kurde, jak to się nazywa? W Szybkich i Wściekłych były. <laughs> Na końcu języka mam.
Nie pamiętam, ale jeszcze Maracana, stadion kultowy. No.
Te slumsy ze Szybkich i Wściekłych pięć, kojarzysz?
No ale co ja mam ci powiedzieć? Jak się nazywały, czy co?
No to, <laughs> no nie pamiętam, czy to się nazywało po prostu slumsy, czy jeszcze to miało jakąś, czy to miało jakąś nazwę własną, serio, nie pamiętam.
No slumsy są.
I tam też taki klimacik.
Ja też już nie pamiętam.
No, ale mógłbyś tam telefon stracić być może, kto wie, kto wie.
No jakbym się zapuścił w jakąś dzielnicę, w którą nie warto by było iść, no to na pewno, ale <laughs> raczej bym je omijał.
No, dobra, to twoje ostatnie to było? Państwo?
Chyba, chyba tak, jak jeśli tak na szybko, to tak. No wiadomo, że jakieś, yy, co miałem, Bahamy czy coś, fajnie by było zwiedzić, ale to jest takie
O, no, to właśnie ja chciałem a propos mojego ostatniego państwa powiedzieć. Napisałem sobie po prostu Kostaryka, ale ogólnie chciałbym jakieś takie państwo, yy, takie, no w sumie to, co ty mówisz, bardziej mi pasuje, czyli Bahamy. Kurde, już nie mogę dzisiaj, tyle razy już zapomniałem te bele wyrzucić, że hit. Yy, no, coś w tym stylu, takie wiesz, gdzie ma, w dużym skrócie, wyspa, plaża, palmy <laughs> i na leżaku, i drink w ręku, coś w tym stylu.
jakieś Bahamy, Malediwy czy coś takiego. A mi by się znudziło to szybko, mam wrażenie. Tak, tak trzy dni, cztery, mógłbym posiedzieć, ale tak, jakby nie było nic wokół, to chyba bym się znudził.
Hmm. Czy ja wiem?
Dobra, wszystko skoszone. Zgrabione, co ja gadam.
Zgrabione. <laughs>
No.
Skoszone to było w poprzednim odcinku. Owiec. Co ja tutaj? A, tym razem nie opuściłem. Nie, no masakra to jest.
Czyli mówisz, że Kostaryka, ale jednak yy, Bahamy.
No, co, ogólnie coś w tym stylu. Ja tam nie kojarzę za bardzo tych wysepek tak yy, z nazwy, ale tak zarysowałem dobrze. Coś ty tam zrobił, jakąś belę trąciłeś.
<laughs> A to przypadkiem. No.
Patrzcie, teraz slalom ciśnie między belami i zaraz je wszystkie tu pozrzuca z pola, znając życie.
Nie, próbowałem stracić równowagę, ale nie wyszło.
Tak jak ostatnio. To to nie jest właśnie takie proste.
No właśnie, <laughs> no nie jest, bo drugi raz tego nie mogę zrobić.
Musi być... <laughs> Musi być odpowiednia prędkość, odpowiedni kąt <laughs> i odpowiednie, yy, yy, jak to się mówi? Odpowiednie pochylenie te- terenu.
I szczęście musi sprzyjać.
I fuks, dokładnie. Dobra, myślę, że będziemy na dzisiaj kończyć. Ja tutaj już dokończę belowanie i, i będzie trochę roboty w następnym odcinku z, z owijaniem tych, tychże bel.
Było blisko.
Ściągnę jakąś fajną owijarkę. Zobaczę, czy będzie to owijarka w stylu, że sama ładuje bele, czy może gdzie trzeba turem ładować. No zobaczymy, co mi się tam uda fajnego znaleźć. Więc no, w komentarzach ponownie e, możecie pisać, do jakich państw wy chcielibyście pojechać na wakacje i piszcie jakieś tam tematy ciekawe na kolejny odcinek. Właśnie w tym stylu temat, gdzie możemy cały odcinek gadać, wymieniać się i tak dalej, a nie jakaś taka pojedyncza, krótka kwestia. No, chciałbyś coś dodać jeszcze od siebie, tak słowem końcowym?
Miłego weekendu.
O. I lepiej się nie dało zakończyć tego odcinka, więc <laughs> żegnamy się z wami.
No.
Dzięki za oglądanie. Cześć.
Cześć.